Dzień dobry. Dzisiaj taka regeneracyjna wycieczka po lesie, ponieważ wczoraj zrobiłem yy, bardzo mocny trening na nogi. No takim spokojnym tempem, takie dwadzieścia dwadzieścia trzy na godzinę. Niestety mój kolega nie mógł dzisiaj wyjść, yy, ale też nie robiłem specjalnie jakiegoś tego wielkiego halo, żeby zaraz o, dawajcie, jedziemy, wycieczka organizowana jest. Tylko tak właśnie teraz jest najlepsza okazja, żeby trochę pobyć samemu, zwłaszcza w tym okresie przedświątecznym. Jestem sobie teraz w Ząbkowskim lesie, a właśnie to w lesie przychodzą mi takie właśnie najlepsze pomysły. Stąd też taka myśl mi do głowy wpadła, ażeby kurczę nagrać sobie właśnie ten odcinek. Słuchajcie, proszę was, perfumy Orto Parisi Megamare. Już tydzień bardzo intensywnie mi tu kurtka pachnie, mi tu kask pachnie. dwudziestego trzeciego kwietnia zapisałem się na zawody Legia M T B Maraton, czyli po prostu zawody rowerowe M T B. We wtorek i czwartek będę trenował do nich. Ja wiem, słuchajcie, że tak tydzień przed to mi nic nie da, ale też za późno trochę się namyśliłem w ogóle, żeby się na nie zapisać. A trenować, słuchajcie, warto przez cały rok. I słuchajcie, naprawdę taka spokojna jazda na rowerze to jest idealna na regenerację. Idealna. Właśnie przestają wtedy mięśnie nas boleć, rozluźniają się i tak dalej. Cały czas, słuchajcie, jest ta nagonka, żeby być coraz to lepszym i się rozwijać. Jednak warto nawet czasami sobie y, pójść tak spokojnie na rower i odpocząć od tego całego zapierdzielu. Się, słuchajcie, wyciszyć i odstresować. Wychillować tak. Słuchajcie, zmieniamy miejsce, tutaj dużo ludzi chodzi, to nie będziemy nikomu przeszkadzać. Ech, słuchajcie, no czasami tak po prostu bywa, no. Ja niedawno przecież wymieniałem baterię, ale nie wiem, albo są jakieś lipne, a po prostu jak człowiek jeździ, to to się szybko rozładowuje. I tak, słuchajcie, yy, nie przyczepiałem samemu tej gumki tutaj jako czujnik kadencji. Yy, ona teraz leży na półce, nie użyłem te, tej funkcji. Yy, no bo to było trochę demotywujące, a dwa, że po prostu ja się boję to zapinać, żeby to zaraz się nie uszkodziło, nie urwało. Słuchajcie, dlaczego nikt mnie nie ostrzegł, że tutaj są dziki? A nie, że jest daleko, w bezpiecznej odległości, jesteście teraz na zoomie. Ale ja stąd odjeżdżam, to nie może tak być. I znowu jakieś dziwaczne zwierzę, ja nie wiem, to chyba sarna jest, to jakaś taka malutka. Nie wiem, czy widzicie.
Słuchajcie, mam tylko nadzieję, że nie będzie padać. Nie, już się trochę rozpogodziło. To może teraz do Marek pojedziemy. Nienawidzę tego błotnika, on cały czas opada, on jest niedopasowany rozmiarowo do mojego roweru, niestety. Z przodu się w ogóle ułamał. Słuchajcie, wzmocniony zostaje nasz kontakt z przyrodą. Nie mówię oczywiście, że tak dosłownie, jak tam przed chwilą, jak te dziki mnie goniły. Ale słuchajcie, yy, także po prostu doceniamy tą piękno przyrody. Że bardziej to, słuchajcie, docenimy, posłuchamy sobie śpiewu ptaków. Ogólnie to myślałem, że ten las jest trochę większy. Tu już wjechałem. Jak byłem, słuchajcie, na tej wycieczce do Kampinosu, wszystko sobie naładowałem do plecaka, kurde, z dziesięć kilo tego. I potem mnie przez dwa dni plecy bolały, no nie? Bo w nogach to w ogóle nic, kompletnie nie odczuwałem bólu żadnego. Ale plecy tak. A potem mi się, słuchajcie, przypomniało przecież, że mam taką bardzo fajną sakwę. Patrzcie, jakie badziewie, no tu się już urwało, to już zszywałem. A teraz suwaka tutaj nie ma. Słuchajcie, bardzo ciepło się zrobiło. Termometr cały czas wskazuje coraz to wyższą temper- temperaturę. Mamy tutaj centralnie słońce na nas. I grzeje, słuchajcie. Prawdziwa wiosna. Wiosna. Wszystko zakwitło pięknie tutaj na zielono. Słuchajcie, jest moja ulubiona ławeczka. Słuchajcie, gdyby, kurczę, nie te okropne zakwasy w moich nogach, to ja już bym, kurczę, teraz był sobie na, słuchajcie, Agrykoli, na Alejach Ujazdowskich i ćwiczył, proszę was, podjazdy. Bo o ile, słuchajcie, z wiatrem już na spokojnie, za pan brat, kurde, wieje wiatr, ale co, dalej kręcimy, nie poddajemy się, kurde. Tak, słuchajcie, jak był podjazd dwanaście, kurde, procent, taki bardzo stroma górka, no to ja zsiadłem z roweru, no nie dałem rady, bo o ile pod dziewięcioprocentowe nachylenie tam, gdzie jest w górze Kalwarii, wjechałem jako jedyny, tak po dwunastoprocentowe już się poddałem, słuchajcie. Założyłem też, słuchajcie, taki plan, ażeby to właśnie nie marnować czasu na rzeczy, które i tak yy, nie będą mnie rozwijać. To znaczy, jak się uczę, to się uczę. Jak pracuję, to pracuję. Ale słuchajcie, nawet żeby w pasji yy, znajdowało jeszcze większe szczęście, tak słuchajcie, żeby się cały czas rozwijać, że to nie będzie taka sobie spokojna codziennie jazda tam, kurczę, dobra, dzisiaj czterdzieści kilometrów, to pięćdziesiąt kilometrów, tylko słuchajcie, trenować! Trzeba trenować, żeby być coraz lepszym, żeby się, kurde, rozwijać w tym, co robimy, ponieważ naprawdę z tej pasji może coś y, fajnego y, się rozwinąć, słuchajcie, jaką jest właśnie uprawianie sportu. I słuchajcie, zobaczymy teraz, które miejsce zajmę W tych zawodach też na przykład. Ja mam taki plan, ale to nie wypali, słuchajcie. Chciałem pojechać tam do Nataci Małej, to jest taka miejscowość niedaleko Olsztyna, tutaj z Warszawy na rowerze. To będzie około stu siedemdziesięciu kilometrów. Minus jest, słuchajcie, taki, że to jest, słuchajcie, niebezpiecznie. Teraz jest, słuchajcie, dużo samochodów, kurde, jakby to trzydzieści lat temu człowiek jechał, to na spokojnie. A teraz to strach jest po prostu, więc nie wiem, jak to zrobimy. Coś trzeba będzie innego wykombinować, takiego y, ciekawszego, y, żeby to y, człowiek, kurde, zapamiętał to y, na długie lata. A nie, słuchajcie, proszę was, teraz siedzieć na jakiejś tam ławeczce i łoić piwsko jakieś, kurde. Jednak są, słuchajcie, takie dni jak na przykład dzisiaj, żeby właśnie odpocząć od tego wszystkiego. I słuchajcie, w planach mam też napisać książkę, w której to, słuchajcie, będzie sobie dwóch gości. Jeden będzie właśnie chciał cały czas się rozwijać, jak będzie jeździł, tak też pod zawody będzie trenował, robi te treningi, słuchajcie, będzie chciał właśnie jak najlepiej. A drugi to będzie taki, że będzie cały czas stał w miejscu i no ale po co ci te zawody? No to chodź, tutaj przyjedziemy, zrobimy sobie rundkę wokół, słuchajcie, jeziora tam na spokojnie, na chillku. Ale takie spokojne, długie wycieczki też mają sens. Tak, też to ma sens, słuchajcie. Wtedy właśnie poznajemy, kurde, yy, krajobrazy zwiedzamy, yy, poznajemy jakieś nowe, fajne miejsca. Już, słuchajcie, niedługo na kanale recenzja nowej lampki Lezyne Zecto Max Drive dwieście pięćdziesiąt. Bo słuchajcie, Bontragera mi ukradli. Przed nią Ion Pro R T również recenzujemy. I może, słuchajcie, porównamy, z, jak będę miał taką możliwość, z latarką Convoy S dwa plus. Bo ja, słuchajcie, nie wyobrażam sobie ciągle robić treningów cardio bez treningu siłowego na siłowni. Tak samo jak nie wyobrażałbym sobie robić ciągle treningu siłowego na siłowni bez cardio. Ale no i słuchajcie, ja tyle artykułów przeczytałem na ten temat i to jedno z drugim naprawdę się nie gryzie, a się uzupełnia. Gdyby to nie było takie drogie, to ja bym kupił, słuchajcie, pomiar mocy do pedałów. Yy, tutaj byłby Garmin. I byśmy, słuchajcie, wiedzieli, czy yy, zwiększa się yy, wydajność. Ja tam wykręciłem, słuchajcie, osiemset siedemdziesiąt watów, ale już pod górkę tylko dwieście czterdzieści osiem miałem. Bo słuchajcie, też wolałem wyjść sobie na rower dzisiaj, zregenerować się aktywnie, ponieważ teraz człowiek będzie na świętach siedział przy stole i to będzie, słuchajcie, regeneracja bierna. dwadzieścia, prawie dwa kilometry. Słuchajcie, no trochę mi mało, ale zimno jest, ja już robię trochę głodny, a nie ma też co na siłę przedłużać tej wycieczki. Będzie jeszcze okazja, będzie ciepło, będą zorganizowane wycieczki, gdzie będę sobie jeździł więcej. Nie też, słuchajcie, nogi bolą. Idą te zawody, słuchajcie.
Ponieważ celem wycieczki było odpocząć, a nie zajeździć się. No i dobra, no to chyba tyle, no do widzenia.